Hej, hej! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, co można wysiewać w styczniu i co robić z tymi roślinami aż do momentu wysadzenia w grunt. Ale zanim przejdziemy do materiału, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami, a także kciuka w górę, żeby YouTube wiedział, że moje filmy są wartościowe i mogą docierać do szerszej grupy obserwujących. A tymczasem zapraszam Was na film. Jak sobie tak przemyślałam, to w zasadzie luty to jest chyba miesiąc, w którym najwięcej wysiewam na rozsadę, ponieważ w styczniu nie szalałam. W marcu będę już wysiewać do gruntu większość, też nie wszystko, ale dużą część. Więc luty to jest głównie mój szał wysiewów rozsadowych. Luty to kolejny miesiąc, w którym jest niewystarczająca ilość światła do rozsad. Podobnie jak w styczniu, dużo jest dni podchmurnych, dzień jest krótki, więc nie ma szans na zapewnienie roślinom minimum dwunastu godzin, jakie potrzebują światła. Natomiast możemy się starać, żeby im trochę te warunki poprawić. Ja wszystkim tym, którzy mogą i mają możliwości, polecam zakup po prostu lamp do doświetlania. Mogą być zarówno te specjalistyczne lampy do roślin, które mają pełne spektrum. Ja na przykład używam zwykłych LEDowych lamp, takich długich świetlówek, które mam zamontowane przy moim regale rozsadowym i one też jak najbardziej na etapie rozsady się sprawdzają, ponieważ one nie emitują pełnego spektrum, ale tyle, ile jest potrzebnego światła dla rozsad. Na etapie właśnie siewek i małych roślin jest dzięki tym, tym, tym świetlówkom wystarczające. Można też kupić sobie takie lampki stojące, nawet postawić na parapecie obok rozsad nad nimi, żeby doświetlały trochę te rozsady, albo po prostu samą żarówkę i w jakąś lampkę, którą macie w domu, wykręcić zwykłą żarówkę, włożyć tą i też doświetlać od góry dodatkowo te rozsady. Jeśli nie macie takiej możliwości, żeby sobie kupić i zamontować lampy, no to wtedy szukajcie najbardziej oświetlonego miejsca w waszych domach, czyli najlepiej południowego, ewentualnie południowo-zachodniego parapetu, w którym jest tego słońca najwięcej. Pamiętajcie o tym, żeby nie stawiać tych doniczek za ramą okienną, tylko ewentualnie troszkę je podnieść wyżej, tak żeby to słońce do nich docierało i żeby te okna były czyste, żeby właśnie nawet w te pochmurne dni mogło jak najwięcej światła do nich dotrzeć. Ale skoro ja Wam tutaj mówię, że w lutym jest mało słońca i ciężko ma rozsada, no to po co w ogóle wysiewać w lutym? Ano po to, że bardzo dużo roślin, które się wysiewa w lutym, albo mają długi okres wegetacji, czyli podobnie jak taka sytuacja jak była w styczniu, czyli zanim osiągną owoce, na przykład na których nam zależy, potrzebują właśnie dłuższy czas, żeby rosnąć, albo lubią rosnąć w chłodzie, a wręcz ciepłe temperatury, takie już letnie, powodują, że się wyciągają, że zaraz idą w kwiat i że nie rosną tak, jak powinny.
Zanim przejdę do konkretnych odmian roślin, to muszę Wam zakomunikować, że już jest dostępny w sprzedaży mój e-book na temat tego, jak zacząć uprawiać rośliny, w którym krok po kroku wyjaśniam to, jak wysiewać i jak dbać później o siewki tak, żeby były zdrowe. Jak wiadomo, od rozsady wszystko się zaczyna i w bardzo dużej mierze to, jak rośliny na późniejszym etapie będą owocować, jakie plony będą wydawać, jak będą kwitnąć, czy będą chorować, czy będą je atakować szkodniki, zależy od tego, jaką jakość będzie miała rozsada. E-book ma ponad osiemdziesiąt stron i przeprowadzam w nim przez cały proces robienia wysiewów, od zakupu nasion aż po wysadzenie sadzonek w grunt. Ja sama, zaczynając swoją przygodę z ogrodnictwem, popełniłam masę błędów, zmarnowałam masę czasu i <laughs> masę nasion na moje próby i dopiero jak zaczęłam szukać informacji, czytać o ogrodnictwie, czytać o wysiewach, dowiadywać się, że są różne rodzaje roślin, nie wszystkie da się wysiać w grunt, nie wszystkie da się wysiać na rozsadę, dopiero wtedy zaczęło mi, zaczęły mi te wysiewy wychodzić i żałuję, że nie było takiego e-booka <laughs> na początku mojej ogrodniczej drogi, dlatego nadaje się, uważam on rewelacyjnie dla wszystkich osób właśnie, które są na początku drogi, a nawet jeżeli już wysiewacie kilka lat swoje własne rośliny i coś Wam nie wychodzi, nie wiecie dlaczego, to ten e-book też super służy usystematyzowaniu swojej wiedzy. Oprócz wskazówek praktycznych i tipów ułatwiających wysiew, które sama stosuję, zawarłam w e-booku troszkę teorii. I właśnie dzięki zrozumieniu tych podstaw nabierzecie pewności w swoim działaniu, w swoich wysiewach, zrozumiecie, dlaczego rośliny rosną tak, a nie inaczej, dlaczego w różnych ogrodach są różne warunki i pozwoli Wam to na większą swobodę, właśnie na większe eksperymentowanie i pewność podczas wysiewów. E-book możecie kupić na mojej stronie magdaodkwiatow myślnik sklep kropka p l. On na pewno będzie tutaj podlinkowany na dole. Tylko do jedenastego lutego, czyli do wtorku, można go zgarnąć za jedyne czterdzieści pięć złotych. Później ta cena wzrasta, więc teraz jest najlepszy czas na zakup. A jeżeli nie jesteście jeszcze pewni, czy ten e-book jest dla Was, czy znajdziecie w środku to, czego szukacie, to możecie sobie pobrać cały pierwszy rozdział zupełnie za darmo przy zapisie do newslettera. Można to zrobić, klikając w drugi link, który będzie zamieszczony pod linkiem sklepu, albo wchodząc na moją stronę internetową magdaodkwiatow kropka p l bez tego odnośnika sklep i tam na pierwszej stronie jest taki formularz do zapisu na newsletter. Jeżeli wpiszecie tam swojego maila i zapiszecie się na newsletter, to będziecie mogli pobrać sobie darmowy rozdział. Serdecznie zachęcam Was do kupienia, ale już teraz przeskakujemy do lutowych wysiewów.
W przypadku warzyw luty możemy podzielić sobie na dwie części, na wysiewy w pierwszej połowie i w drugiej połowie lutego. I w pierwszej połowie nadrabiamy zaległości styczniowe, czyli jeżeli nie wysialiście jeszcze porów selerów, cebuli czy na przykład poziomek, to teraz jest odpowiedni na to czas. Dodatkowo, jeżeli chodzi już o te wysiewy typowo lutowe, to w pierwszej połowie wysiewa się rośliny odporne na mróz, czyli wszystkie warzywa kapustne, no kapusty, brukselki, jarmuże, kalafiory i brokuły, ponieważ je, kiedy wykiełkują i będą miały jedną lub dwie pary liści właściwych, wystawia się na zewnątrz i one sobie na dworze, później w chłodzie dorastają do momentu wysadzenia w grunt. I ja, słuchajcie, mam na moje chłodnolubne rozsady taki mały foliaczek, dosłownie metr na metr, może metr na metr pięćdziesiąt. I ja sobie na tych półkach właśnie ustawiam wszystkie takie rośliny, które lubią rosnąć w chłodzie. Tutaj szklarnia jest dopiero od niedawna, więc radziłam sobie do tej pory właśnie z tym moim małym foliaczkiem. Natomiast jeżeli nie macie takiej możliwości, żeby postawić taki duży foliak, to można też kupić takie naprawdę malutkie foliaczki, które bez problemu staną na balkonie, ewentualnie mini szklarenki, które możemy postawić na parapecie, po to, żeby te rozsady nie grzały nam się w cieple. Jeżeli nie będziecie mieli takiej możliwości właśnie, żeby wystawić na chłód gdzieś te wszystkie chłodnolubne rośliny, to wtedy wstrzymajcie się trochę z wysiewem i wysiejcie je dużo później. Dzięki tym wszystkim foliakom, szklarniom, mini szklarenkom możemy utrzymać mimo wszystko lepszą temperaturę, bo chociaż to są mrozoodporne rośliny, to ich mrozoodporność nie jest nieskończona i tak jak na przykład jarmuż i brukselki wytrzymują niskie temperatury, nawet tak minus dziesięć, minus piętnaście stopni, to jednak kalafior i brokuł czy kapusta to jest takie około minus pięć i przy większych przymrozkach można je nawet nakrywać folią bąbelkową. Ja robiłam tak w zeszłym roku, ponieważ noce były dość zimne i dokrywałam dodatkowo tą rozsadę albo przykrywałam po prostu tymi pokrywkami na wielodoniczki. Natomiast tegoroczna zima jest na tyle ciepła, że jak na razie w ogóle nie boję się <laughs> o moje chłodnolubne rozsady, które będę wystawiać. Natomiast no zobaczymy, jak będzie dalej, czy nie będzie dużych przymrozków, ale mówię, zawsze można je troszeczkę jeszcze zabezpieczyć te rośliny, żeby się nie martwić, żeby spać spokojnie. W pierwszej połowie lutego można jeszcze siać seler naciowy, natomiast jest on mniej mrozoodporny niż właśnie te wszystkie kapustne i tak myślę, że minus trzy, minus dwa, minus trzy maksymalnie dałby radę wytrzymać. Ale oprócz tych chłodnolubnych teraz jest też dobry czas na siew bakłażana, ponieważ bakłażan rośnie długo, więc można go wysiewać teraz. Natomiast pamiętajcie, że będzie on w pomieszczeniu w cieple, do piętnastego maja. Ewentualnie będzie można go troszkę wcześniej przenieść do szklarni czy do jakichś miejsc, w których nie będzie mrozu. Więc ta rozsada będzie dosyć długo z Wami <laughs> w ciepłych warunkach. Natomiast on długo rośnie i ma bardzo długi okres wegetacyjny, więc jeżeli chcecie, żeby zdążył wydać plony, czyli małe bakłażanki, to teraz go trzeba siać. I tak samo teraz możemy już spokojnie siać papryki. Tak jak mówiłam Wam w styczniu, że można, ale nie trzeba. Tak w lutym spokojnie już można siać papryki, zarówno te słodkie, jak i ostre, ponieważ papryka długo kiełkuje i długo rośnie, żeby później zakwitnąć i wydać plon, także spokojnie teraz luty to jest dobry czas na wysiew papryk. Oprócz tych wszystkich warzyw, które Wam powiedziałam, na rozsadę można wysiać także zioła wieloletnie, czyli oregano, rozmaryn, miętę, melisę czy tymianek, ponieważ one właśnie w tym momencie wysiane zdążą dorosnąć, aż będziecie chcieli ich przesadzić w grunt, będą miały odpowiednią wielkość. W drugiej połowie lutego na rozsadę wysiewa się warzywa, które również są odporne na chłodne temperatury, ale takie, które trochę szybciej rosną. Między innymi jest to bób albo groch. Oczywiście je możemy z łatwością wysiać do gruntu w następnym miesiącu, natomiast ta rozsada w przypadku na przykład bobu y, pozwoli nam uniknąć różnych zagrożeń, które mogą na niego czekać, ponieważ bób bardzo jest lubiany przez mszyce, mogą je jeść też ślimaki, więc taka roz-, rozsada zrobiona wcześniej i wsadzona do gruntu też wcześniej pozwoli na to, że ten bób zdąży wydać jakiś plon, zanim zacznie, zostanie zaatakowany przez różne szkodniki. I też takimi nieoczywistymi warzywami, jakie możemy siać na rozsadę, są buraki i rzepa. Chodzi właśnie o ten siew taki pęczkowy, że wysiewamy na przykład po trzy nasionka buraków czy rzepy do wielodoniczki i później całą taką rozsadę wsadzamy sobie do gruntu. Ona już jest troszeczkę większa i mamy wtedy wcześniejszy, wcześniejszy zbiór buraka niż ten burak siany do gruntu. Natomiast jest to warzywo korzeniowe i podobnie jak marchewkę i pietruszkę można też siać do gruntu w późniejszych miesiącach, ale ten siew pęczkowy właśnie na rozsadę pozwala nam na uzyskanie szybszych plonów. I w przypadku buraku i rzepy trzeba być trochę bardziej ostrożnym, bo tak jak bób czy groch, one sobie poradzą nawet w minusowych temperaturach, tak małe siewki buraka są wrażliwe dość na przymrozki i one wytrzymają tak jednorazowo jakieś chłodniejsze temperatury, natomiast zawsze warto przykryć na przykład agrowłókniną tę rozsadę, żeby mróz jej nie uszkodził. Pozostanę jeszcze w temacie warzywnym, ale przeniesiemy się pod osłony, czyli do ziemi w szklarni, czy w foliakach, czy tunelach. Możemy wysiewać sałaty, możemy wysiewać szpinaki, roszponki, rukole, rzodkiewki, koper i szczypior. Natomiast one wykiełkują wtedy, kiedy ziemia będzie odpowiednio nagrzana. Więc jeżeli macie na przykład albo grządkę podniesioną w swojej szklarni, w której ziemia się szybciej nagrzewa, albo są słoneczne dni, To wtedy na pewno szybsze wschody będą niż w momencie, kiedy dni są pochmurne albo kiedy ziemia w tych tunelach i szklarniach również jest zmarznięta. Pod osłonę możecie sobie teraz też posadzić cebulę dymkę, żeby mieć świeży szczypior. Wróćmy teraz z powrotem do wysiewów na rozsadę i powiem Wam o kwiatach i o trawach. Jeśli chodzi o kwiaty, to jest taka sama sytuacja jak w przypadku warzyw, czyli nadrabiamy zaległości ze stycznia, więc jeżeli jeszcze nie posialiście kwiatów balkonowych, to zróbcie to teraz, bo one później będą kwitły dopiero w lipcu albo sierpniu, więc w zasadzie teraz jest ten luty, to już jest ostateczny termin w marcu, później nie ma co siać na przykład pelargonii, no chyba że chcecie mieć kwiaty we wrześniu, no to wtedy możecie siać bez problemu, natomiast teraz jest już jakby ostatni dzwonek, żeby wysiewać te kwiaty balkonowe. Nadal można siać stipę, werbenę patagońską, nadal można siać wszystkie byliny czy rośliny jednoroczne odporne na mróz metodą winter sowing, więc możecie teraz wszystkie te butelki winter sowingowe albo pudełka wystawiać nadal na zewnątrz. Te nasionka się przechłodzą i wykiełkują wtedy, kiedy będzie wiosna. Zresztą o winter sowing nagrałam cały odcinek, będziecie mieli tutaj podlinkowany na górze. I nadal, tak jak w przypadku warzyw, tak i w przypadku kwiatów, teraz w lutym wysiewa się te, którym mrozy są niestraszne, więc na rozsadę spokojnie możemy wysiewać właśnie byliny, takie jak ostróżki, jeżówki czy lawendę. Możemy wysiewać szałwie, przetaczniki kłosowe, orliki, mikołajki, przegorzany. Naprawdę wybór jest bardzo szeroki i je później po wykiełkowaniu również możemy wystawić na zewnątrz, żeby one sobie dorastały w chłodzie, podobnie jak rośliny jednoroczne odporne na mróz, czyli lewkonie, czyli lwie paszcze, groszki pachnące. Teraz luty to też jest dobry czas na ich wysiew, ostróżeczki, orlaje, aminki, kocanki, chabry, czarnuszki, maki. Wszystkie te kwiaty można właśnie wysiać teraz, poczekać aż wykiełkują, dać im rozwinąć pierwszą, może drugą parę liści właściwych i wystawić na dwór. Jeżeli zupełnie nie mielibyście możliwości wystawienia tych wszystkich chłodnolubnych roślin na zewnątrz, to wtedy albo rozważcie późniejszy wysiew, szczególnie tych jednorocznych, ponieważ one dość szybko rosną i po prostu Wam się powyciągają, będą długie, łodygi będą takie wątłe i później nie będą się do niczego nadawać, więc wysiew ewentualnie można przeprowadzić w marcu i wtedy szybciej wysadzić je po prostu w grunt, albo drugim sposobem po prostu wysiać te nasiona bezpośrednio w grunt. Akurat w tym roku jest taka sytuacja, przynajmniej u mnie w centralnej Polsce, że ziemia w ogóle nie jest zmarznięta, więc spokojnie można też takie wysiewy przeprowadzać do gruntu, natomiast jest to sytuacja akurat tegoroczna. Zazwyczaj w styczniu i w lutym ziemia jest zamarznięta, więc nie sieje się w ten sposób. Natomiast W tym roku można taki wysiew przeprowadzić. One, te nasionka, dodatkowo się zestratyfikują, mówię tutaj o jednorocznych odpornych na mróz, i wykiełkują wtedy, kiedy będą na to gotowe, więc nie musimy dodatkowo bawić się w rozsadę i martwić się o to, że te rośliny będą powyciągane, tylko po prostu dać naturze zrobić swoje i one wykiełkują wtedy, kiedy po prostu przyjdzie na nie czas. Rośliną ciepłolubną, którą można teraz wysiewać, jest kobea pnąca, ponieważ ona potrzebuje dużo czasu do zakwitnięcia i długo kiełkuje. Natomiast jak już wykiełkuje, to pędy puszcza dość długie i trzeba mieć na nią miejsce, ponieważ ona później rozrasta się po całym tym pomieszczeniu, w którym ja na przykład trzymam rozsady i w tym roku chyba nie zdecyduję się na tą kobeę. Natomiast trzeba ją non-stop gdzieś przestawiać, trzeba podwieszać te pędy, więc, więc myślę, że chyba w tym roku się nie zdecyduję, ale Wy, jeśli chcecie, to możecie ją właśnie teraz siać. I ostatnia grupa roślin, czyli trawy ozdobne, które też można wysiewać z nasion. I tak jak na przykład stipa i kostrzewa sina, one nawet już w pierwszym roku będą naprawdę ładnie wyglądać. Zresztą stipa w naszym klimacie to jest raczej roślina jednoroczna, natomiast u mnie wszystkie sadzonki przetrwały w tą zimę jak na razie, więc jeżeli będą takie zimy nadal, to spokojnie można już ją traktować jako wieloletnią. Kostrzewa sina wytrzymuje jeszcze niższe przymrozki, więc ona też wiele lat zostanie w naszym ogrodzie i można spokojnie ją właśnie uprawiać, siejąc ją teraz. I tak samo trawa pampasowa i miskant chiński również są do dostania nasionka, natomiast one w pierwszym roku nie będą już takimi dużymi trawami, potrzebują więcej czasu i miskant chiński wytrzyma przymrozki, natomiast trawę pampasową trzeba by tak troszkę zabezpieczyć, te małe sadzonki na zimę, ponieważ tak jak ja na przykład wysiałam w zeszłym roku te trawy i w tym roku przez, po zimie będą już takimi większymi sadzonkami, które będę mogła sobie wsadzić właśnie na rabatkę, więc ich proces rośnięcia jest dłuższy, potrzeba kilka lat, żeby osiągnęły takie rozmiary jak tych rozsad, które się kupuje w szkółkach ogrodniczych, ale jak najbardziej można je uprawiać z nasion i można je właśnie teraz wysiewać. Ale słuchajcie, nie samymi wysiewami człowiek żyje, bo oprócz tego w lutym można zacząć pędzić bataty, ziemniaki i imbir. Ja w zeszłym roku uprawiałam zarówno bataty, jak i imbir z różnym skutkiem. Jeśli chodzi o bataty, to byłam nawet zadowolona, bo naprawdę sporo było tych batatów, na kilka obiadów nam starczyło. W tym roku będę robiła więcej niż jedną taką grządkę podniesioną, jaką mam w warzywniku, więc mam nadzieję, że tym bardziej będzie ich więcej. Natomiast jeśli chodzi o imbir, to mam takie mieszane uczucia, bo nie urósł zbytnio, natomiast ja też o niego nie dbałam, więc możliwe, że ja tutaj zawiniłam i spróbuję po prostu jeszcze raz w tym roku z imbirem również. Jeśli chodzi o ziemniaki, to w tym roku jeszcze nie wprowadzam ich do warzywnika, więc nie będę pędzić sadzeniaków.
Natomiast na kolejne lata mamy po prostu w planie zagospodarować sobie pole, które mamy jeszcze do dyspozycji i po prostu zrobimy tam duże <laughs> ziemniaczane pole, ponieważ tutaj w warzywniku miałabym dosyć małą ilość. Wiadomo, że na każdy chociaż jeden albo dwa obiady ze swoimi ziemniakami to jest coś, natomiast one chorują na zarazę ziemniaczaną. Tutaj w szklarni będą pomidory, więc nie chcę wprowadzać jakby ryzyka dla innych roślin, dla tych kilku obiadów ze swoimi ziemniakami. Natomiast w przyszłych latach mamy plan, żeby było ich dużo. Ja, słuchajcie, wzięłam ze sobą dzisiaj nasiona, żebyśmy sobie wspólnie razem wysiali. Natomiast tyle już gadam i gadam o tych wysiewach, że po prostu chyba do praktyki przejdziemy na kolejnych filmikach, na które Was serdecznie zapraszam. Przypominam również o zasubskrybowaniu mojego kanału. Zaglądajcie na moje media społecznościowe, na Instagram, TikTok i Facebook, gdzie jestem codziennie, gdzie wstawiam jakieś relacje z tego, co robię po prostu na co dzień. A także przypominam o moim e-booku. Jeśli jesteście chętni na zakup, to zapraszam do mojego sklepu internetowego magdaodkwiatow myślnik sklep kropka p l. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie.